Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co tym razem przywiozłam sobie z Polski, jeżeli chodzi o ciuchy i kosmetyki. I muszę Wam powiedzieć, że tym razem naprawdę <laughs> zaszalałam ciuchowo. Kosmetycznie praktycznie nic nie kupiłam sama. Troszeczkę tam dostałam, ale ciuchowo troszeczkę zaszalałam. Także przechodzimy do rzeczy, żeby nie przedłużać, bo nie ma sensu. Jeżeli chodzi o kosmetyki, które kupiłam sama z siebie, to są tylko trzy. I jest to żel myjący do twarzy z liśćmi manuka. Jak wiecie, jestem, albo nie wiecie, to się dowiadujecie, jestem wierną fanką tej takiej pasty głęboko oczyszczającej z liśćmi manuka z Ziai, tej bardzo mocno szorującej, ją uwielbiam. A przeważnie myłam twarz mydełkiem kurkumowym ostatnimi czasy, ale czasami wygodniej mi jest po prostu z różnych głupich względów, <laughs> wygodniej mi jest używać tego, niż zawsze sięgać po to mydełko. Także sobie takie coś zakupiłam. To kosztowało około chyba sześć złotych. Byłam też na Manhattanie w Szczecinie i tam jest stoisko Semilaka, także to jest super wygodne, ponieważ Semilaka zwykle trzeba zamawiać w internecie tylko i wyłącznie. W Szczecinie w jednym, jedynym miejscu, przynajmniej o ile mi wiadomo. Jeżeli wiecie, gdzie jeszcze można kupić Semilaka, to dajcie koniecznie znać w komentarzach, ale mi wiadomo o tym jednym, jedynym miejscu, gdzie można Semilaka kupić. Kupiłam sobie aceton do zmywania, bo już mi się tamten malutki skończył, żeby nie latać później. Co prawda ten malutki starczył mi aż na osiem miesięcy, ten jest cztery razy większy, bo ma pół litra, ale stwierdziłam, że go wezmę, żeby później już nie latać i się nie denerwować, że nagle mi zabrakło i nie mam jak zmyć paznokci i muszę je spiłowywać, czego nienawidzę. I kupiłam sobie też lakier Semilaka, ten taki do wykańczania Frencha, czyli ten taki półprzezroczysty, różowy. Raz sobie robiłam Frencha póki co sondką i używałam po prostu tego białego lakieru i przykryłam przezroczystym topem. No mi się to podobało, bo ja mam małe wymagania, ale wiem, że dla niektórych to wygląda słabo, jak to się tak bardzo po prostu odcina. No i kupiłam sobie tego, ten top taki właśnie półprzezroczysty i myślę, że będzie to wyglądało dużo lepiej i tak bardziej elegancko. Dostałam kilka kosmetyków, jak Wam mówiłam, od dziadków na imieniny dostałam taki zestaw z tej starej mydlarni, czy to była mydlarnia Jana? Chyba mydlarnia Jana, tak. Z mydlarni Jana jest w Szczecinie taki, e, takie stoisko. Tutaj mój włos się gdzieś przykleił. I dostałam taki ekologiczny e, żel pod prysznic z granatem i balsam do ciała z granatem. One bardzo ładnie pachną, naprawdę. Bardzo ładnie pachną, także ciekawa jestem, jak będą się sprawdzały. E, I dostałam też, nie, nie Franciszka, nie Jana, tylko Franciszka.
To jest mydlarnia u Franciszka. Ja już po prostu nie wiem, co ja do Was gadam. Wiem, że jest stara mydlarnia, mydlarnia Jana, ale to jest mydlarnia Franciszka. Także mydlarnia Franciszka, ręcznie robione mydło na wagę i tutaj to mydło, które ja mam, to jest różane z płatkami i również bardzo ładnie pachnie. Ja uwielbiam różane rzeczy. Może to troszeczkę nie pasuje do mojego wieku, który robi się coraz bardziej podeszły, ale bardzo lubię różane rzeczy. Od przyjaciółki, która bardzo często jest w Indiach, dostałam między innymi taki krem do twarzy organiczny, który pachnie bardzo, bardzo intensywnie. Nie wiem, czy nie aż za intensywnie ociupinkę, ale może opakowanie po prostu pachnie mocniej i nie będzie to aż tak pachniało. Już chciałam Wam przeczytać, co tutaj jest, ale nie potrafię znaleźć. Um, olejek z geranium. Nie, tak, po, od, od początku. Olej z moreli, wosk pszczeli, woda kwiatowa, olejki eteryczne, boraks i kwas cytrynowy. Także takie rzeczy tutaj są. Nie, nie spadaj na mnie. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o kosmetyki, także przechodzimy do sfery tekstylnej. Od Tomka mamy dostaliśmy dwa takie wielkie ręczniki z T K Maxa. Chciałabym zobaczyć, jakie one mają wymiary, ale nie za bardzo mi to wychodzi. Nie, nie znajdę tego, nie wiem jak, ale są duże, takie naprawdę duże i to są ręczniki takie plażowe. I ona nie była pewna, czy my je będziemy chcieli wziąć, <laughs> czy będzie trzeba je oddawać do sklepu, więc z tego względu mogę wam powiedzieć, ile kosztowały. Ze stu trzydziestu pięciu złotych przecenione na czterdzieści trzy za sztukę. Także myślę, że na taki duży ręcznik plażowo-kąpielowy jest to naprawdę całkiem niezła cena. Tutaj mam ten drugi, już odkładam. Następna rzecz to jest torebka i ja posiadam jedną torebkę, jak wiecie, bo wam kiedyś tam pokazywałam. Taką torebkę, torebkę, bo jakaś tam szmaciana, lniana, to nie liczę jej, no bo to jest po prostu jakiś tam worek na siłownię lub na plażę. I ta torebka ma zepsute to ramionczko i zepsuł mi się już też zamek. I przez to, że ma zepsute ramionczko, cały czas musiałam ją nosić jako taki kuferek. Ona jest zwykle piekielnie ciężka i jak się chodzi na przykład cały dzień i tak się trzyma rączkę, to pod koniec dnia <laughs> tutaj wszystko boli niesamowicie i kwalifikuje się człowiek tylko do jakiegoś rozciągania. I już z tej bezsilności postanowiłam kupić torebkę, która podoba mi się tak średnio na jeża, ale jako że ja prawie nie noszę torebek, to tak czy siak się dobrze sprawdzi. Ma jak dla mnie bardzo fajny kształt i wielkość, to mi się w niej podoba. Nie jest to skóra naturalna, jest to po prostu plastikowa torebka z Reserved, która kosztowała pierwotnie sto czterdzieści złotych, a to jest pięćdziesiąt złotych rabatu, czyli zapłaciłam za nią dziewięćdziesiąt złotych i myślę, że po prostu Zużyję ją, także nie jest to zakup, z którego jestem super dumna, ale, ale jest w porządku. I teraz rzeczy, z których jestem super dumna. Bardzo potrzebowałam kupić sobie buty sportowe, takie wygodne, porządniejsze nieco buty sportowe, w których dałoby się dużo chodzić, zwiedzać i, i potem nie bolałyby stopy. Także byłam w Szczecinie w outlecie takim. Na Prawobrzeżu mamy taki outlet i tam jest bardzo dużo butów. Kiedyś myślałam, że tam można kupić dość okazyjnie tylko męskie rzeczy, że z babskich to nie ma nic, ale teraz całkowicie zmieniłam zdanie, obkupiłam się tam, jestem zachwycona. Więc kupiłam sobie takie Nike, które były przecenione z trzystu dziesięciu złotych na sto pięćdziesiąt pięć. I powiem Wam, że po prostu jak wsadziłam stopę do tego buta, to to była taka rozkosz. No, ten but jest tak wygodny, jest wygodniejszy niż gdybym chodziła na bosaka, chociaż nie wiem, czy to możliwe, ale naprawdę takie odniosłam wrażenie, także coś niesamowitego. Jestem strasznie szczęśliwa, że je mam. Chciałam jak najszybciej nagrać ten haul i już w nich hasać, <laughs> bez żadnych wyrzutów, że będą zaraz brudne i nie da się tego haulu nakręcić. Weszłam też do McArthura. W McArthurze buty są takie średniej półki, powiedziałabym, jeżeli chodzi o jakość wykonania, ale kupiłam sobie dwie pary butów, które były po prostu w rewelacyjnej cenie, bo było tak, że jak się kupowało dwie pary, to jeszcze była na nie dodatkowa zniżka, więc w gruncie rzeczy ja wydałam sto złotych na takie dwie pary butów. Pierwsza to są takie jakby trampko Adidasy, ale całe tutaj z materiału, takie super przewiewne, mięciusieńkie, bardzo wygodne trampko Adidasy. No nie wiem, jak to nazwać, ale podeszwę mają taką nieco grubszą, nie taką super cieniutką, że czuć każdego małego kamyczka na ulicy, a tutaj z kolei są całe ze szmatki, także jest to moim zdaniem bardzo fajna opcja. I tutaj takie już totalnie szmaciane butki z wkładką ze skóry naturalnej. Były w przeróżnych kolorach, były też z różem, z jakimś tam chyba czarnym czy czymś takim. Ja sobie wzięłam takie z pomarańczowym, żeby były takie weselsze na lato. Ile lubię takie buty po prostu nosić. Kolejne rzeczy to są rzeczy takie <laughs> strasznie nudne i klasyczne, to są po prostu rajstopy, które kupiłam w Pepco, rajstopy jasny beż, te kosztowały około pięć złotych, a te kosztowały dwa złote. Kupiłam czarne i beżowe i powiem Wam, że mam duży problem z matowością rajstop. To znaczy dawniej, kiedy byłam dużo młodsza i dużo szczuplejsza i też te nogi lepiej wyglądały, to miałam całkowicie w nosie to, czy rajstopy się świecą, czy nie. A teraz niestety jak się świecą, to bardzo mnie to drażni, bo ta noga wygląda no jak taki grubszy obwarzan. Wiecie pewnie, o co chodzi.
I jedyne matowe rajstopy, które ja umiem znaleźć, to są takie właśnie taniochy, które nie mają tego elastanu i one są w zasadzie tak jedno-dwurazowego użytku, bo potem się w kolanach wyciągają i brzydko to wygląda. Ale ja nie noszę rajstop często, więc to tam nie ma znaczenia, jeżeli wydam dwa złote na <laughs> ubranie rajstop, to nie ma tragedii, a przynajmniej się nie świecą i po prostu się nie wściekam. I w Pepco kupiłam też gaciochy. Ostatnim razem już Wam pokazywałam gaciochy z Pepco. I gaciochy z Pepco są super, bo kosztują bardzo niewiele, kosztują cztery złote, a one się nigdzie nie wrzynają. To są takie bardzo... Co prawda nie są to gaciochy bezszwowe, ale są zawsze tak uszyte, że naprawdę się nie wrzynają i nie widać ich tak pod spodniami. Ja bardzo lubię te gatki z Pepco i bardzo Wam je polecam. To jest mój ulubiony krój gaci. I teraz takie ciuchy prawdziwe, których mam niewiele już w sumie. Tutaj mam z Mohito taką narzutkę jeansową. Ja uwielbiam te narzutki, które takie mają tu dyndaki, ja nic na to nie poradzę. To jest po prostu najczęściej przeze mnie kupowana i wybierana rzecz. I to też zawsze pasuje, niezależnie od tego, czy ma się jakieś, nie wiem, duży biust, mały biust, wystający brzuch, czy jakiś dziwny kształt i wszystko, to zawsze na każdego pasuje. To jest taki rozmiar uniwersalny. Ja uwielbiam po prostu takie narzutki. I ona kosztowała sto trzydzieści złotych. I mam też z Tatuma, też z tego outletu właśnie, który jest w Szczecinie na Prawobrzeżu, taką narzutkę, taką bluzowatą, z takimi guzikami. Zaraz zobaczycie też na przebitce może trochę lepiej. To też tu wszystko dynda, ale ona jest jakby taka dresowa, wygodna, ale dość porządna i nie sprawia wrażenia takiego po prostu lumpa, który narzuciliśmy na siebie. I ona kosztowała czterdzieści złotych, bo była w bardzo dużej promocji. I również z Tatuma mam coś, co mi się bardzo podoba. To wygląda na ciele pięknie, tak mega kobieco, mega prosto, ale przy tym bardzo elegancko. I to jest taka jakby jeansowa koszulka, ale jest bardzo mięciutka, to nie jest taki normalny jeans. I ona ze stu osiemdziesięciu złotych była przeceniona na sto dwadzieścia sześć. I jest po prostu moim zdaniem przepiękna. I ostatnia rzecz, jaką mam, to są spodnie z Lee Coopera. I też kupione jest to w tym outlecie na Prawobrzeżu. I to są takie zwykłe, proste, klasyczne spodnie z prostą nogawką, bez żadnych przetarć, odbarwień, cudawianek. Ja tego za bardzo nie lubię. Ja lubię proste spodnie. Takie z dziurami też powiedzmy, że mi odpowiadają, ale na innych. Sama nie chciałabym chodzić w dziurawych spodniach. Myślę, że do tego już trzeba być naprawdę takim wysokim, z chudymi, długimi nuziami i wtedy to fajnie wygląda, a na mnie by to raczej za dobrze nie wyglądało. I te spodnie normalnie kosztowały dwieście siedemdziesiąt dziewięć złotych, przecenione na sto osiemdziesiąt dziewięć, ale ja je miałam za złotówkę, <laughs> ponieważ przy zakupie trzech par trzecia najtańsza była za złotówkę, nie, za grosza, za grosza ją miałam, a Tomek kupił sobie dwie pary, także takie są bonusy z bycia kobietą <laughs> i posiadania tańszych spodni. Także to by było wszystko już, co chciałam Wam pokazać. Więcej rzeczy nie kupiłam. Uważam, że tak czy siak kupiłam bardzo dużo. Mam nadzieję, że któreś z tych rzeczy Wam się podobały. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy tak i które ewentualnie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście kciukujcie i dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!